Do wykresu tej funkcji wiemy, że należy punkt o współrzędnej 1 druga minus 1. Zapiszmy tą współrzędną. P to jest 1 druga i minus 1. Skoro 1 druga to jest x, minus 1 to y, to chyba już wiemy, gdzie podstawić te liczby do naszego wzoru. Otóż my ogólnie stosujemy taki zapis symboliczny, równoważny, że y to jest to samo co f od x, więc jeśli w miejsce f od x wstawię minus 1, a w miejsce x wstawię 1 drugą, to otrzymam takie proste równanie logarytmiczne do rozwiązania. Ja zapiszę to w tej postaci, że logarytm przy podstawie a z liczby 1 druga to się równa minus 1. To może przypomnijmy definicję logarytmu. Logarytm przy podstawie a z liczby b to się równa c wtedy i tylko wtedy, gdy zachodzi następujące działanie. A do potęgi c to się równa b. Pozaznaczam teraz, tutaj mam a, tutaj będę miał b, a tutaj mam c. Więc z tego wzoru zapiszemy a do potęgi minus pierwszej to się równa 1 druga. Żeby wyliczyć a, to po prawej stronie tego równania też musi się pojawić potęga o wykładniku minus 1. W jaki sposób to zrobimy? Zobaczcie, tą 1 drugą mogę zapisać w ten sposób, że to jest 2 do potęgi minus pierwszej. No i żeby zachodziła równość między lewą i prawą stroną, no to oczywiście nie dość, że mamy równe wykładniki, to jeszcze musimy mieć równe podstawy tych potęg, czyli a musi się równać 2. W ten sposób wyliczyliśmy, ile wynosi a.